Rozmawiałem przed chwilą z Tomkiem, zapytałem go, co ciekawego mogę powiedzieć jeszcze oprócz tego, co możemy wyczytać. Tomek powiedział, w sumie to nie mów nic. Nie mogę nie powiedzieć nic, nie będziemy sobie tutaj po prostu tak stać i czekać. Nie wiem, czy kojarzycie taki utwór, nazywa się 4.33. Jest to utwór skomponowany tak naprawdę bez muzyki i bez słów. Dlaczego tak się nazywa? Nazywa się dlatego tak, że podczas pierwszego wykonania w latach 50. przez dokładnie taki okres czasu nie stało się absolutnie nic na scenie. No i przeszedł do historii właśnie jako 4.33, więc wykorzystałem ten moment, żeby opowiedzieć troszkę anegdoty. Natomiast teraz chciałbym wam bardzo serdecznie przedstawić Tomka. Tomek opowie nam o sobie czy o Edwardzie? Jak myślisz, Tomku? O Edwardzie. Dobrze, no to zapraszam cię bardzo serdecznie i powodzenia.
Dziękuję, dziękuję. Bardzo fajne wprowadzenie. Ja się nazywam Tomek Wesołowski i jestem jednym z twórców Edwarda, który jest inteligentnym asystentem dla działu sprzedaży. Dzisiaj troszeczkę chciałem wam opowiedzieć o tym, czego się nauczyliśmy, tworząc to rozwiązanie, i czego nauczyliśmy się, próbując sprzedawać to rozwiązanie na rynku. Na początku takie pytanie, czy ktoś z was kojarzy takie urządzenia? Pewnie dużo osób. To jest Alexa i Google Home. Nikt? Nikt, nikt. Dwie osoby. No właśnie, no to jest problem, z którym się borykamy i o tym będzie dzisiejsza prezentacja, że nikt tak naprawdę nie za bardzo wie, co my robimy, a my próbujemy to tłumaczyć. Prawda jest taka, że segment tych inteligentnych asystentów, inteligentnych głośników rośnie i będzie rosnął bardzo dynamicznie, głównie na razie poza granicami naszego kraju, czyli na rynkach anglojęzycznych. No a u nas dopiero się to wszystko zaczyna. Wróćmy do roku 2016, kiedy zaczynaliśmy nasz projekt i kiedy to mieliśmy takie marzenie. Naszym marzeniem było to, żeby uprościć oprogramowanie, uprościć taki nudny sposób korzystania z oprogramowania, głównie z systemów CRM, których to systemów CRM nie znoszą korzystać handlowcy. Czy ludzie w sprzedaży nie lubią systemów CRM, nie lubią wypełniać, nie lubią raportować danych. Według statystyk 9 na 10 handlowców tego nie lubi. Nie lubi raportować tego, co robi, nie lubi wprowadzać danych, notować i raportować dla menedżera. No więc my sobie tak wyobraziliśmy, że stworzymy nowy rodzaj CRM-a, który uprości te wszystkie informacje, czyli będzie miał łatwy interfejs, będzie ułatwiał do wprowadzania danych, będzie się integrował z różnymi rzeczami, analizował komunikację, ułatwi ręczne wprowadzanie danych. No i zaczęliśmy tworzyć ten projekt w taki tradycyjny sposób, czyli zaczęliśmy robić jakieś prototypy, makiety, nawet już powstał część takiego software'u, zanim się zorientowaliśmy, że to wszystko jest bez sensu, no bo tego software'u jest już tak dużo, że i każdy obiecuje to, że jest nowy, fajny, a dalej ludzie go nie lubią. Wywaliliśmy to wszystko, zostawiliśmy jedną rzecz, że Będzie tam jakiś asystent. No i z racji tego, że w 2016 roku bardzo dynamicznie zaczął rozwijać się segment botów, asystentów i tak dalej, stwierdziliśmy, że to jest fajne miejsce, w którym też się odnajdziemy i stworzymy nie system CRM-owy, tylko takiego asystenta, który będzie pracował z tym handlowcem w ciągu dnia i sugerował mu, co powinien zrobić, automatyzował część rzeczy, czyli asystent, tak? No i to jest właśnie to, o czym mówimy i czego nikt nie rozumie. Nazywaliśmy go też inteligentnym doradcą dla małych i średnich firm. Okazało się, że no, to jest zupełnie nowa kategoria oprogramowania. Jeżeli chodzimy i próbujemy w ten sposób to sprzedawać, to jest sukces, no raczej nie można liczyć na sukces, no ale do tego zaraz przyjdę. Żeby stworzyć Edwarda, no to jak to się mówi w startupach, potrzebowaliśmy MVP, czyli taki szybki prototyp. I znowu stwierdziliśmy, że w 3 miesiące machniemy jakiś prototyp, będziemy z tym chodzić i próbować to już sprzedawać. Szczególnie, że w 2016 roku w ogóle dynamicznie zaczął rosnąć segment tak zwanych chatbotów i platform do budowy chatbotów. Czyli wystarczyło sobie włączyć taki online'owy kreator, wyklikać rozwiązanie i już można było je sprzedawać. No tylko problem polegał na tym, że te wszystkie gotowe platformy to były platformy do tworzenia chatbotów i średnio nadawały się do tego, co my chcieliśmy zrobić, no bo my nie tworzyliśmy żadnego bota, żadnego chatbota na stronę, tylko narzędzie, które będzie zbierać dużo danych, analizować je, będzie działać w telefonie komórkowym jako aplikacja i na tej podstawie właśnie wyciągać wnioski, sugerować. Czyli ten wymiar tego, że Edward jest jakimś chatbotem, z czym często był mylony, to też trochę naszych błędów, spowodował, że my tak naprawdę musieliśmy najpierw stworzyć platformę do budowy takiego inteligentnego asystenta, na tej platformie zbudować dopiero Edwarda, co zajęło nam mniej więcej rok, żeby to jakoś w jakiś sposób działało. Tak? To tyle nam zajął development. No i chatbot to nie asystent. Jak uruchomiliśmy stronę Edwarda, to ta nasza platforma jest na tyle fajna, że na niej też można zbudować chatbota, więc wkleiliśmy łepek Edwarda, można było z nim porozmawiać na naszej stronie i zaczęliśmy dostawać bardzo dużo zapytań, że my też chcemy takiego chatbota, jakim jest Edward. Więc gdzieś mniej więcej pół roku zajęło nam odkręcanie tego tematu, że Edward to nie jest żaden chatbot na stronę, tylko to jest aplikacja w telefonie komórkowym dla handlowców. No a skojarzenia z chatbotami są takie, jakie są. Te chatboty są lepsze, gorsze, jest ich całe mnóstwo. To nie jest na pewno to, co my robiliśmy. Tak jak mówiłem, my chcieliśmy stworzyć taką aplikację, która działa w taki sposób, że jeżeli handlowiec na przykład kończy sobie rozmowę, tu się mu coś wyświetla, sugeruje kolejne kroki, on sobie to klika, ustala, kiedy są te kolejne kroki i tak, i tak dalej, i tak dalej. No niby jest tam jakiś interfejs taki ala chatbotowy, Ale to jest zupełnie inna filozofia, czy na przykład notowanie po spotkaniach. Jakby tworząc takie właśnie case'y użycia, czyli pokazując to, jak handlowiec pracuje w ciągu dnia i pokazując, jak asystent może mu pomagać, jako aplikacja na telefonie komórkowym, no w końcu ludzie zaczęli to rozumieć i stwierdzili, że to jest fajne. No ale tak jak już mówiłem, to słowo szybki z tego prototyp szybko wymazaliśmy. Gdzieś po roku mieliśmy coś, co mniej więcej działało i okazało się, że jest podobne do tego, co wypuścił Google jako Google Assistant. Więc z jednej strony stwierdziliśmy, że fajnie, a z drugiej strony, że nie fajnie, bo wszyscy pomyślą, że zerżnęliśmy to od Google Asystenta, a my to sami wymyśliliśmy. Dziękuję. No i teraz tak, poszliśmy z tym całym rozwiązaniem na rynek. Znacie taką krzywą adopcji nowych technologii, tak? Czyli są na rynku klientów innowatorzy, tacy early adopterzy. No i potem mamy tą większość. Jak się przeskoczy do sprzedaży tej większości, no to temat jest wygrany, no bo wchodzimy na szeroki rynek, więc my pomyśleliśmy tak, problem jest jasny, handlowcy nie lubią, jest ich dużo, szczególnie w takich firmach, które tam powstały w latach 90., czyli jest szef, kilku handlowców, oni coś sprzedają, głównie firmy handlowe. Skoczymy od razu tutaj i zaczniemy im oferować to rozwiązanie. No jak się można domyślić, jak zaczęliśmy mówić do tych ludzi o czymś takim jak asystencie czy o sztucznej inteligencji, no to oni powiedzieli, panie, ja nie potrzebuję nic takiego, jak oni nie sprzedają, to ja ich wypierdzielę i już, tak? A nie jakiś pomoc im, nie ma. Jak chcą, niech se sami kupią. Nie ma tam żadnej wartości. No więc szybko wróciliśmy tutaj do innowatorów, czyli do naszej branży. Mamy tam trochę znajomych, więc po pierwszym poście na Facebooku, kto chce przetestować Edwarda, wszyscy chcą. Więc porozdawaliśmy masę tych triali, natomiast no właśnie było to, gdzie jest ta magia? No bo my myśleliśmy, że to jest no właśnie jakaś magia, jakaś sztuczna inteligencja, będzie robić nie wiadomo co, będzie sam sprzedawał, więc było tak, fajny ten wasz Edward, natomiast relacja sprzedaży tak jakby przegranych do wygranych wyglądała mniej więcej w ten sposób przez bardzo, bardzo długo. No i stwierdziliśmy, że my się musimy osadzić w segmencie, który już istnieje i na tej całej mapie narzędzi związanych ze sprzedażą, bo jest ich całe mnóstwo, okazało się, że jest taki segment i się nazywa Mobile and Field Sales Enablement, czyli tak jakby aktywizacja tych ludzi, tych sprzedawców do tego, żeby pracowało im się łatwiej i to jeszcze tych, którzy są w mobilu. I to, co jeszcze zmieniliśmy, to to, że porzuciliśmy przynajmniej tymczasowo w ogóle segment tak zwanych MŚP, czyli firm, które mają zespoły sprzedażowe od 1 do tam 5 osób, szefa, no i jakoś im się to kręci. A że w Polsce teraz kręci się dobrze, czyli gospodarka rośnie, to wszystkim kręci się dobrze, nie interesuje ich jakieś tam wsparcie, jakieś narzędzia. Natomiast okazało się, że w dużych firmach i w korporacjach to ta potrzeba jest bardzo, bardzo wyraźna i ta wartość, którą tam odnaleźliśmy, to jest właśnie integracja z systemami CRM-owymi, tymi dużymi w korporacjach i dla dużych zespołów, które tam mają powiedzmy od kilkudziesięciu do kilkuset osób i zapewnienie im mobilnego dostępu. To, że tam jest asystent, że są jakieś modele uczenia maszynowego, to jest mniej ważne, ale to, że ten handlowiec w korpo będzie mógł przez komórkę się dostać do CRM-a, którego nie mógł i będzie ten asystent mu wprowadzał to do CRM automatycznie, no to jest właśnie to, co działa. Na szczęście na rynku dużo się zmienia, czyli tak jak my zaczynaliśmy w 2016, to w ogóle nikt nie wiedział, co to jest ten inteligentny asystent. Sztuczna inteligencja też był w ogóle nowy temat. My na tym trochę wypłynęliśmy też, organizując spotkania o sztucznej inteligencji i tak dalej. Parę osób tam nas z tego kojarzy. No ale teraz Google zaczął mocno promować tego swojego asystenta, też wprowadzając go na rynki lokalne, między innymi na rynek polski. No i w końcu my się możemy do kogoś porównać. Czyli możemy powiedzieć, że Edward to jest taki Google Assistant tylko dla działu sprzedaży. I to jest dużo lepsze od sytuacji, w której ten rynek w zasadzie trzeba stworzyć, nikt nie wie, co robisz, a ty jesteś zły, że nikt cię nie rozumie. Z drugiej strony interfejsy głosowe też bardzo poszły do przodu, czyli jakby rozpoznawanie mowy przez komputery jest już niemalże perfekcyjne w języku angielskim i bardzo dobre na przykład w języku polskim. Więc jesteśmy w stanie wprowadzać do Edwarda takie feature'y, które były jeszcze jakiś czas temu niemożliwe, czyli na przykład my coś mówimy, a on oczywiście zamienia to na tekst, ale też rozpoznaje w tym tekście kolejne kroki, kolejne follow-upy. No i to na przykład dla handlowców, którzy jeżdżą, mają tego Edwarda w samochodzie i rozmawiają sobie z nim głosowo, jest bardzo, jest bardzo fajne. No ale żeby odejść trochę od tej fajności, tak, tu jeszcze mam benchmark do Google Asystenta, potem pokażę, jak ktoś chce. To to jest najważniejsze, do czego doszliśmy, że poza tym, że Edward jest fajny i wszyscy go uważają za fajnego, tylko nikt nie chce za niego płacić, no to musimy pokazywać liczby, zwrot z inwestycji i to, w jaki sposób ten asystent rzeczywiście jest w stanie na siebie zarobić. My pokazujemy to przez dwa wskaźniki. Pierwszy to jest oszczędność czasu handlowca, czyli jesteśmy w stanie zmierzyć, ile taki handlowiec poświęca czasu na takie rzeczy administracyjne w ciągu miesiąca. I tu tego nie widać, bo jest na czerwono, na granatowym tle, ale jesteśmy w stanie kilkanaście godzin w pracy w ciągu miesiąca oszczędzić. No szczególnie w korpo, gdzie tam się wszystko tak liczy i te liczby są bardzo duże, to w łatwy sposób jesteśmy w stanie tu wykazać oszczędność z takiego uruchomienia. A drugie to jest coś, co my nazywamy lukę w danych, czyli to, że handlowcy często mają wiele kontaktów, wiele informacji o klientach tylko na swoim telefonie.
Tu jest zmierzone u jednego z klientów, że 35% informacji w ogóle nigdzie nie trafiało do żadnych systemów wewnętrznych, a Edward jest w stanie to zebrać. Więc z punktu widzenia menedżera to jest bardzo wartościowa informacja, że teraz te rzeczy, jak taki handlowiec odejdzie, no to nie idą razem z nim, z jego notesem i tym, co miał w głowie, tylko jednak zostają w istniejących systemach. No i w ten sposób teraz udaje nam się dużo łatwiej zamykać sprzedaże, pokazując po pierwsze te liczby, pokazując case'y, mając już trochę takiej znajomości nas na rynku, no i ten benchmark do produktów, które już istnieją. No i tak podsumowując, innowacje są trudne, czyli ta strategia taka, której nie mamy żadnego konkurenta na rynku, czyli jesteśmy tylko my i w zasadzie ma się tylko porównywać, no nie jest taka idealna, jakby się mogło wydawać. Jeżeli jest konkurencja, jeżeli wchodzi konkurencja, jest dużo łatwiej z perspektywy takiej tradycyjnej sprzedaży, no ale z drugiej strony są też ciekawe i fajnie je robić. Dziękuję bardzo. Tu jest do mnie mail, gdyby ktoś chciał, Twitter.